Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Zaraz rozpoczynamy naszego kolejnego live'a z ekspertem, ale w międzyczasie, jeśli już ktoś jest z nami, to możecie dać znać nam w komentarzu, czy dobrze mnie słychać, czy dobrze mnie widać. Ja również sprawdzę stronę techniczną. Dajcie mi chwilę. Tak, już jesteśmy. Możemy zaczynać. Nazywam się Agata Stęczak-Pogorzelska i jestem prowadzącą dzisiejszego live'a getmore z cyklu Przedsiębiorcy Przedsiębiorcom. Zapraszam Was serdecznie do obserwowania naszego fanpage'a oraz do dołączenia do naszej grupy biznesowej, na której dzielimy się poradami, wiedzą, a także wymieniamy się doświadczeniami biznesowymi. Możecie tam nawiązać nowe, ciekawe relacje biznesowe. Patronatem medialnym naszego wydarzenia jest Sprawny Marketing. Zostańcie z nami do końca, ponieważ osoby najbardziej aktywne otrzymają od nas magazyn Sprawnego Marketingu. Standardowo podczas transmisji możecie zadawać pytania naszemu ekspertowi, a na koniec nasz gość na nie odpowie. Macie okazję zadać pytania, na które chcielibyście uzyskać odpowiedzi od naszego eksperta, więc warto wykorzystać ten czas i dowiedzieć się, jak usprawnić Waszą markę osobistą. Ja zapraszam już naszego gościa. Dzień dobry, cześć Szymon.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, Agato.
Szymon Mierzwa, przedstawię Cię naszym słuchaczom. Szymon Mierzwa jest specjalistą social media, jest twórcą kursów online, jest wykładowcą, pomaga tworzyć wizerunki ludzi w social media. Na Instagramie zbudował ponad trzydziestopięciotysięczną społeczność, a jego profile odwiedziło ponad trzysta tysięcy ludzi. Swój kurs Marka Osobista na Instagramie sprzedał już za ponad pięćset tysięcy złotych. Edukuje z zakresu marek osobistych w social media, lejków sprzedażowych, produktów cyfrowych czy webinarów sprzedażowych. Ostatnio byłam...
Super, dziękuję bardzo za... Ja sprawdzę, czy udostępniłem, wiesz, bo chciałem też udostępnić u siebie, ale chyba się udało.
Dobrze. Jak najbardziej, ja też od razu udostępnię. To jeszcze nie zdążyłam tego zrobić. Ostatnio byłam na webinarze właśnie Szymona, dlatego też bardzo zaciekawił mnie swoją osobą, dlatego też postanowiłam go dziś zaprosić jako naszego eksperta, bo ma ogromną wiedzę i warto, aby dziś był tutaj z nami i abyście go posłuchali.
Tak, o.
Już udostępniłeś?
Tak, tak, możemy, możemy zaczynać. W sensie ja sobie tutaj patrzę jeszcze. Cześć Bartku, Bartek widzę, widzę się kłania.
Tak, jest już ktoś z nami.
Udostępniłem, chyba poszło, tak.
Okej, świetnie. A to może zacznijmy od tego, jak wyglądały Twoje początki, jeśli chodzi o działania w internecie. Od czego zaczynałeś i dlaczego?
Od czego? Od, na pewno od filmików, w sensie wysyłania filmików do ludzi.
Mhm.
A było to już dobre pięć, sześć, siedem, już nawet nie wiem ile lat temu to było dokładnie.
Mhm.
Natomiast zaczynało się od Snapchata i od wideo. Na pewno od wideo.
Mhm.
Takich spersonalizowanych i myślę, że to jest taki klucz u mnie, czyli takie działania indywidualne na początku.
Mhm. A czy zawsze wiedziałeś, w jakim kierunku chcesz iść? Czy to po prostu samo ci przyszło i stwierdziłeś, tak, a będę zajmować się social mediami?
Nie, samo przyszło. Działo się to tak, że ja bardziej chciałem motywować ludzi, bardziej pracować w kontekście jakby ich rozwoju, ale, ale nikt za to nie chciał mi płacić, kompletnie nikt.
Okej. Mhm.
I, i pamiętam, że nawet mój Snapchat się nazywał i Instagram na początku Szymon motywuje.
Mhm.
No i po pewnym czasie jakby ludzie sami zaczęli do mnie się odzywać, mówić Szymon, Szymon, yy, naucz mnie tych mediów społecznościowych. A ja bardzo tego nie chciałem, bo, bo tu podobno kłamią, yy, oszukują, yy, ludzie pokazują nieprawdziwe życie, na przykład na Instagramie.
Mhm.
I bardzo się przed tym broniłem. I wtedy no, mijał czas, a ja się tak biłem z myślami. Pewnie każdy z was, nie wiem, czy ty też miałeś taka, takie momenty, Agata, w życiu, ale jest tak, że po prostu nie jesteśmy pewni, czy kierunek, w którym idziemy, jest dobrym kierunkiem i zastanawiamy się, analizujemy. Chcielibyśmy robić, co jest naszą pasją, ale to tak do końca nie działa. No i ja pewnego dnia sobie zadałem, zadałem pytanie, czy, czy potrzebuję dzisiaj więcej czasu, czy pieniędzy. I, i kiedy odpowiedziałem, że pieniędzy, to musiałem zdecydować się na sprzedaż rzeczy, które potrafię sprzedawać i za które już jutro ludzie mi zapłacą. I stąd wzięły się media społecznościowe. Po prostu był to temat na czasie. W dobrym momencie jakby zacząłem działać i myślę, że, że to jest istotne. Tak.
Mhm.
Gdybym miał, gdybym, gdybym potrzebował więcej czasu, a miałbym pieniądze, to pewnie dalej bym motywował ludzi w internecie, chociaż wydaje mi się, że gdzieś po części swoją historią i tym, o czym opowiadam, to jest to taka motywacja, inspiracja dla ludzi.
Mhm. A co się u Ciebie nie sprawdziło? A z jakich działań zrezygnowałeś?
Mm, ale w kont-, o, dobre pytanie. Z jakich działań zrezygnowałem?
Bo jednak tych działań podczas tej twojej drogi, ja mówię, że już siedem lat zacząłeś, a no to zapewne było ich wiele, więc pytanie, co się u ciebie nie sprawdziło?
Hmm. Na pewno poszukiwanie dziewczyny przez kampanię reklamową Facebook Ads nie zadziałało. E, co tam jeszcze takiego było, co nie zadziałało? Nie było chyba takich dużo rzeczy. Wiesz, starałem się inwestować czas i, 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 inwestować czas i swoją uwagę w rzeczy, które były pewne.
Mhm.
W sensie patrzyłem bardziej, w jakim kierunku idzie internet, w jakim kierunku e, idzie biznes internetowy i ja po prostu za tym podążałem.
Mhm.
Więc stworzenie kursu online, y, edukacja, szkolenia, konsultacje, y, szkolenia stacjonarne, eventy.
Mhm.
Więc to był, to był kierunek, w jakim po prostu szedłem. Teraz kwestia lejków, automatyzacji.
Mhm.
To są tematy, które mnie interesują, w którym, w którym kierunku idę.
A co było twoim największym odkryciem, jeśli chodzi o budowanie marki w internecie?
Co było największym odkryciem? Chyba kwestia tego, że ludzie w pewnym momencie kupują ciebie, w sensie bardzo chcą pracować z człowiekiem, niezależnie od tego, ile on kosztuje. W sensie, że, że w momencie, kiedy budujemy markę, to nie ma to znaczenia, ile kosztujemy. W sensie, że, że kiedyś usłyszałem takie fajne zdanie, że dajmy ludziom szansę zapłacić więcej. I więc to, to było chyba takim odkryciem i, i czymś takim fajnym.
Mhm. A w jaki sposób określiłeś swoją, e, grupę odbiorców? Co ci w tym pomogło?
Mm. Chyba moja osoba, ja, ja często w kontekście grupy odbiorców, mój lejek też, lejek, nie wiem jak to powiedzieć, czyli y, moja grupa odbiorców jest bardzo szeroka, nie jest bardzo zawężona. Teraz y, rekomenduję ludziom w ogóle, jak zaczynają, żeby, żeby gdzieś zawężać mocniej te grupy docelowe, bo ja jednak celowałem, jak zaczynałem, w ludzi w podobnym wieku do mnie, z podobnymi problemami, interesującymi się podróżami, motywacją, o tym, że jeżeli ktoś planuje budować markę osobistą w oparciu też o, o swoją osobę, no to ja mówię plus minus siedem lat, czyli jak ja mam trzydzieści, no to minus siedem, dwadzieścia trzy, plus siedem, trzydzieści siedem.
Mhm.
I to jest taka grupa, która utożsami się z życiem, utożsami się może z problemami, z tym, co robimy, więc tak to wygląda.
Mhm. A co jest, e, według ciebie istotne w budowaniu marki osobistej?
Co jest istotne według mnie w budowaniu marki osobistej? Na pewno określenie się to, kim się jest. Czyli tak jak ja mówię o sobie specjalista social media, myślę, że ludzie tego nie bardzo lubią, czyli nie bardzo lubimy określać siebie, bo to jednak wrzuca nas do jakiegoś worka.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy się określamy, to dużo łatwiej nam jest iść przez to życie internetowe, bym tak powiedział. Więc to jest bardzo ważne, kim jesteśmy i, i jakby, czyli ten punkt A i do jakiego punktu idziemy w tym internecie.
Mhm.
To wydaje mi się, że jest ważne, żeby sobie określić, bo, bo jak sobie tego nie określimy, często ludzie siebie nie nazywają, później nie wiedzą, jakie produkty mają robić, nie wiedzą, w jakim kierunku, nie wiedzą, z czego edukować, dużo rzeczy robią, a to nie jest teraz takie fajne, kiedy ktoś robi dużo rzeczy. W sensie to nie jest nic super, że ty mówisz, no a czym się zajmujesz? No ja wiesz, trzy firmy, to robię, tamto, eventy. No to dla mnie to jest takie, kurczę, to chyba nic nie robisz, bo jak robisz tyle rzeczy, to strasznie dużo.
Mhm.
Więc myślę, że właśnie to określenie siebie jest ważne.
Mhm. A w jaki sposób budujesz, e, relacje ze swoją społecznością? No bo jednak jest ona już spora, tak?
Mm.
Trzydziestopięciotysięczna.
Mhm. Bardzo dużo rozmawiam, w sensie piszę z ludźmi w wiadomościach prywatnych, indywidualnie, więc to jest, myślę, że najbardziej najist- i Instagram Stories uważam, że jest takim narzędziem do budowania takich relacji, czyli takie wpuszczanie trochę ludzi do swojego życia.
Mhm. Mhm.
Tak.
A czym warto kierować się, wybierając treści do publikacji?
Mm. Czym warto? Zależy, jak podchodzimy do treści, bo jedni podchodzą edukacyjnie, czyli edukują na przykład na swoim Instagramie w formie jakichś karuzel, w formie grafik.
Mhm.
Ja pokazuję więcej lifestyle'u, czyli więcej tego mojego życia, co się wokół mnie dzieje i kieruję się bardziej takimi elementami związanymi z moim życiem, czyli taką naturalnością trochę, autentycznością.
Mhm.
A w kontekście treści edukacyjnych to kierowałbym się tym, co jest potrzebne odbiorcy, czyli co jest, co może go zaciekawić, zainteresować.
Mhm. Mhm.
Myślę, że teraz w czasach, kiedy żyjemy też z kampaniami reklamowymi i, i bardzo dużo jesteśmy w stanie promować, reklamować, docierać do konkretnych grup celowych, to często od nas zależy, co tam będzie i co ludzie będą czytać i oglądać. Więc to Zawsze, żeby to miało na celu jakieś przybliżenie tych ludzi do jakiejś idei albo do, do tego, co sprzedajemy.
Mhm. Bo na Instagramie mamy miliony kont, no bardzo dużo jest tych profili i jak się wyróżnić spośród tego tłumu?
Hmm, to jest bardzo trudne pytanie, bo myślę, że nie dla, każ- dla każdego jest to możliwe, bo jak się wyróżnić? Ja myślę, że trzeba być na pewno sobą, trzeba stworzyć coś unikalnego, trzeba pomyśleć o tym, co się sprzedaje, co jest aktualnie na, na czasie, czyli nie, nie robić też, tak jak powiedziałem wcześniej, że ja mam pasję do tego, to będę to robił.
Mhm.
Pytanie też, kto jakie ma potrzeby, wiesz, bo, bo jak ktoś nie musi dużo sprzedawać, nie musi dużo zarabiać, nie ma takich potrzeb, no to wtedy może się zająć czym chce i, i nie musi się jakoś też mocno wyróżniać. Hmm, to jest bardzo trudne pytanie. Nie, yy, jak się wyróżnić.
Mhm.
Być, być sobą na pewno. No, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ciężko jest mi powiedzieć, jak się wyróżnić.
Okej. <chuckles> To może zapytam, a jakie było twoje największe wyzwanie?
Może wy wiecie, może osoby, które oglądają, jak myślicie, jak się wyróżnić? Jak się wyróżnić, może dać? No nie wiem, mi mówią, że kratkę ubieram, że koszulę, że matko, koszulę w kratkę, że marynarkę w kratkę mam, że mam okulary krę, y, y, kręcone, że używam koloru niebieskiego w swoich publikacjach, zdjęciach, więc to są takie, kolorem na pewno, ubiorem można się wyróżnić.
Mhm.
O.
Mhm. Okej. <chuckles>
Daj znać też w komentarzach, co myślicie o tym, jak może marka osobista się wyróżnić.
Tak.
Fajne pytanie.
A jakie było twoje największe wyzwanie, jeśli chodzi o działania na Instagramie?
Największe wyzwanie to kwestia, jak pozyskiwać obserwatorów. To myślę, że tyle godzin, co spędziłem nad analizą tego, yy, nad analizą tego, jak pozyskiwać, to no myślę, że niezliczona ilość godzin, czyli w kwestii kampanii, yy, w kwestii taktyk, sposobów.
Mhm.
Yy, naprawdę, no myślę, że myślę, że znam wszystkie sposoby, jakie są możliwe w kontekście pozyskiwania obserwatorów. Ale to nie jest wcale łatwe, bo, bo nawet te treści, żeby były udostępniane. Często właśnie ktoś przychodzi, jest sobą, tak jak pisze Bartek, i, i po prostu jego konto wystrzeliwuje.
Mhm.
Jest udostępniane przez popularne inne konta, które mają bardzo fajne społeczności i, i, i w kilka dni staje się twórcą.
Mhm.
A jeśli chodzi o hasztagi na Instagramie, a bo są zwolennicy, e, że nie warto ich tak, <laughs> i przeciwnicy dokładnie, że nie warto ich tak dużo, e, wstawiać, a niektórzy są za tym, e, żeby bardziej iść, e, za ilością.
I przeciwnicy.
Więc pytanie, jak ty to widzisz?
Mhm.
Jak, jak jest najlepiej?
Mhm. Ja powiem tak, dla mnie hasztagi to jak gra w totolotka trochę. W sensie ciężko jest trafić w ten algorytm, żeby gdzieś tam nas wybijało.
Mhm.
Dla mnie to zawsze było jak gra w totolotka.
Mhm.
A ja nie lubię grać, nie mogę grać, bo <laughs> jestem hazardzistą, który nie gra. Więc, yy, więc skupiam się na kampanii reklamowej, na tym, co, co zależy ode mnie. Z moich, z moich analiz nie ma czegoś takiego, że mniej trzeba, nie wolno więcej. Oczywiście, jeżeli chcemy trafić do polskich odbiorców, to używajmy polskich hashtagów.
Mhm.
Jeśli chodzi o kwestię ilości, daję zawsze trzydzieści, używam takiej aplikacji jak Hashtag Inspector, która pozwala mi znaleźć dobre, odpowiednie hasztagi. I na tym się kończy ogólnie u mnie temat związany z hashtagami.
Okej.
Nie, nie wpłynęły one na, na to, na moją markę bardzo mocno.
Mhm. A czego nigdy nie opublikowałbyś na Instagramie czy też na innych profilach społecznościowych?
No nie wiem czego, w sensie nie ma chyba takiej rzeczy. Nie no, nie, nie wiem, <laughs> tak przychodzi mi do głowy, że nago bym się nie opublikował. No nie wiem, <laughs> ale, ale nie wiem.
<chuckles> Wiesz, pomyślałam, że może, mm, przez te lata, em, kiedy pracowałeś na to, gdzie teraz tutaj jesteś, no to zapewne były różne te działania i jedne zapewne były trafne, inne też nie, dlatego stąd też moje pytanie.
Nie, nie, to tylko nie ma czegoś takiego, że czegoś bym nie opublikował.
Mhm.
Yy, nie ma.
Mhm. Okej, a co mógłbyś poradzić, e, osobom, e, szukających rozwiązań właśnie na Instagramie, czy też jeśli chodzi o budowanie marki w internecie?
Mm. Co bym mógł poradzić? To na pewno zabawę taką. Ja uwielbiam taką zabawę na Instagramie. Polega ona na tym, że podajesz mi jakiś hashtag. Podaj mi jakiś hashtag teraz.
Mhm. Mm, marketing online. <chuckles> <laughs> To pierwsze, co mi przyszło na myśl.
O kurczę, to taki, to taki banalny, ale dobra. Dobra, marketing online.
<laughs>
Dobra, to wchodzę na ten hashtag.
Okej.
Tylko że marketing online to jest hashtag po angielsku, ale no dobra, no to weźmy, weźmy, niech będzie po angielsku. Dobra, i mamy marketing, a tu jest duży profil.
Dobrze, mamy tutaj Poli, Poliana. Poliana dziesięć tysięcy.
Mhm.
I ja do Poliany wysyłam wideo. Hello, Poliana. Simon is here. I have interview right now and I get the hashtag marketing online and I found you. Nice to meet you. My name is Simon. I'm saying hello from Poland. See you. I to jest taka zabawa, że ja po prostu wysłałem jej teraz wideo i poznałem jakąś dziewczynę, która też marketingiem online się zajmuje. Więc to bym polecił.
Okej.
Poznawanie ludzi, budowanie relacji.
Okej.
To jest, myślę, klucz do sukcesu.
To było ciekawe. <chuckles> Tak. Mhm.
No i reklamy oczywiście i automatyzację. No i webinary też są fajne.
Mhm.
Też robienie webinarów teraz to jest temat na czasie, wyzwań, produktów online, kursów. To jest coś, co w jakim kierunku nie, nie jakby twórcom, ludziom, którzy chcieliby się rozwinąć, nie mówiłbym buduj profil na Instagramie i kończ tylko na tym. To jest początek drogi w ogóle.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Mhm. A czy ty tylko skupiłeś się na jednej niszy, czyli na Instagramie, a na przykład inne platformy TikTok, LinkedIn, to z nich nie korzystasz? Jak to jest u ciebie?
Nie korzystam, nie korzystam.
Czy jesteś wszędzie? <unintelligible>
Nie, nie jestem wszędzie. Nie korzystam, nie korzystam.
Mhm.
Uważam, że lepiej skupić się na jednej platformie dobrze, chociaż dwudziestego, przepraszam, dwudziestego piątego października wydarzy się coś i pojawię się na kolejnej platformie, więc jest, są już przygotowania,
Mhm. Pełną parą.
to jest jaka za, jakaś taka zapowiedź trochę.
Mhm. Prowadzisz kursy i szko-, coś mi się zacięło, o, teraz jest okej. Prowadzisz kursy i szkolenia. E, może opowiesz nam coś więcej o tym, e, dla kogo są one dedykowane, w jaki sposób możesz pomóc?
Mhm. Dla kogo są dedykowane? Najczęściej pracuję z marketingiem sieciowym, z branżą marketingu sieciowego, z psychologami, pracuję z branżą beauty, z trenerami personalnymi, czyli pomagam ludziom budować swoją markę w internecie w taki sposób, żeby to klienci sami pytali o możliwość współpracy. Pomagam również tworzyć webinary, tworzyć strategie, tworzyć lejki do sprzedaży produktów, czyli pomagam też tworzyć produkty cyfrowe. Tak myślę. Ostatnio właśnie z psycholożką Karoliną stworzyliśmy produkt, nawet to był produkt fizyczny, znaczy Karolina stworzyła i w przedsprzedaży, w sensie produkt jak wprowadzaliśmy na, na rynek, to za pięćdziesiąt tysięcy złotych udało się Karolinie sprzedać.
Mhm.
Więc bardzo fajnie, to są takie rzeczy. Albo na przykład webinar z lekarzem, mamą lekarz robiliśmy to, która sprzedaje kursy online.
Mhm.
Mm, tak, to są produkty i to są branże, z którymi działam. Ostatnio prowadziłem szkolenie grupowe właśnie z kampanii reklamowych na Facebooku i Instagramie, czyli z menadżera reklam
Mhm.
i w tym pomagam.
Mhm. A twoi kursanci, e, bo mówisz, że tutaj są z różnych branż, czy oni działają w podobny sposób do ciebie, a, czy raczej kierują się inną formą? Czy to jest kwestia indywidualna?
Nie no, to jak uczą się ode mnie, wiesz, ja uważam, że ogólnie jest wiele sposobów działania, prawda? W sensie tego początku, to jak podejdziemy do mediów społecznościowych, jak określimy siebie, jak określimy swoją grupę docelową.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o moich kursantów, myślę, że większość, znaczy nie myślę, wiem to, że większość to są osoby z branży market-, z branży marketingu sieciowego, czyli im zależy na budowaniu też jakiejś takiej bycia ekspertem w jakiejś dziedzinie, żeby budować wokół tego społeczność i żeby później móc rekrutować do zespołów swoich, do swoich struktur te osoby.
Mhm.
Więc to jest, myślę, że taki, taka kluczowa grupa. Próbowałem robić webinar dla psychologów kilka miesięcy temu, ale to też jest początek. Uważam, że, że branża marketingu sieciowego to jest taka branża, która wie, że musi być w tym internecie, a jeszcze inne osoby, psycholodzy zaczynają też sobie zdawać gdzieś sprawę z tego, że muszą być w internecie.
Mhm.
Lekarze, na pewno trenerzy personalni, branża beauty, prawda? Ale jest wiele jeszcze takich branż, które w ogóle nie zdają sobie z tego sprawy, że muszą być w internecie i jest to ich kierunek.
Mhm. A czy osoby, które się zgłaszają do ciebie, czy są też takie właśnie osoby, które dzi- długo już działają w social media, ale im no po prostu no coś nie idzie, czy też osoby, które dopiero zaczynają?
Zależy, zależy. Są i takie, i takie osoby. Tak, są i takie, i takie osoby.
Mhm.
Są osoby, które naprawdę zaczynają i są osoby, które już działają i mają społeczność ogromną, tylko właśnie nie wiedzą, jak sprzedawać. Bo to jest to, nie wystarczy mieć dużej społeczności, trzeba też wiedzieć właśnie, jak sprzedawać, jakie działania, jakie strategie sprzedażowe aktualnie działają.
Mhm.
Dlaczego, nie wiem, robi się webinar i w czterdziestej minucie zaczyna się sprzedawać, albo w jaki sposób zaczyna się sprzedawać.
Mhm.
To, to są ważne, ważne zabiegi tak sprzedażowe.
Mhm. To patrząc na twoich kursantów, ogólnie osoby, z którymi też, e, rozmawiasz, tak? A to jak myślisz, jaki największy problem dla nich stanowi właśnie jeśli chodzi o działanie na Instagramie?
Mhm.
A czy jest to na przykład, e, budowanie tego zasięgu, pozyskanie obserwujących, czy sprzedaż? Jak, jak uważasz?
Myślę, że to i to, i to.
Mhm.
Myślę, że i to, i to, ale sprzedaż też jest takim elementem, który, którego im brakuje. Bo musimy wiedzieć, że uwaga użytkowników kosztuje coraz więcej i będzie coraz więcej kosztować, więc to też jest tak, że
Mhm.
Zależy, do czego chcemy też przyciągnąć. Często ludzie nie wiedzą w ogóle, dlaczego ktoś miałby ich obserwować. Myślą, no przecież ja robię profil na Instagramie, to ja powinienem mieć obserwatorów. Ale dlaczego? Dlaczego w ogóle ludzie mają cię obserwować? To jest takie ważne pytanie. Im bardziej sobie na nie odpowiemy, tym nasze działania na pewno będą tańsze i będą przynosiły więcej efektu. Będą miały więcej efektu.
Mhm. Mm, tutaj jeszcze od naszych słuchaczy możecie jeszcze zadawać jakieś pytania, jeśli macie do naszego eksperta, a dopóki jeszcze jest.
Pewnie. Ja zawsze, ja zawsze się zastanawiam, jak to z tymi live'ami jest.
Tak?
Popatrz, że do mnie jest tak łatwo dostać się, w sensie każdy może napisać, wiesz, nagrać filmik i tak dalej, a, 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 a na live'ach się mówi, że ekspert, że zadawajcie pytania, wiesz, to jest takie, nie wiem skąd się to bierze, czemu tak, czemu tak Agata jest.
Mhm. E, no tutaj nasi słuchacze mają możliwość, e, teraz z tobą porozmawiać.
No tak, ale, ale mogą też w sensie nagrać, wiesz, filmik, co nie?
Wiesz,
Więc ja się zastanawiam, że wtedy y, tworzymy jeszcze większą barierę między słuchaczami a nami.
No. Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi? Tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
Nie wiem, tak się...
Ale wiesz, może niektórzy też nie mają na tyle odwagi, e, żeby wysłać na przykład tą wiadomość prywatną. E, no.
Nie, ja myślę, że dużo łatwiej jest wysłać wiadomość prywatną niż publicznie zadać pytanie, bo wiesz, tutaj ktoś może powiedzieć, hej, a jak to ty tego nie wiesz, wiesz, a jednak prywatnie to jest tak, że tak mi się wydaje. Brakuje im śmiałości.
Damian pisze, brakuje, brakuje im śmiałości.
Damian. Siemanko, Damian.
Najwidoczniej.
No, więc mi się wydaje właśnie, że tutaj trzeba mieć więcej śmiałości, że na live'ie wykorzystanie, jakby zaangażowanie społeczności, co nie, jest dużo trudniejsze, mi się wydaje, niż w wiadomościach prywatnych.
Mhm.
No bo prywatnie to można napisać wszystko, wiele.
Mhm.
W sensie,
Okej, a dużo osób tak odzywa się do ciebie prywatnie, na przykład, e, chcą poradę czy cokolwiek porozmawiać, tak?
no bardzo, bardzo dużo. Mhm. Bardzo dużo.
Mhm. No to świetnie. E, do-,
Bardzo dużo tych wiadomości.
Dobrze, jest kolejne pytanie, spróbuję
Mm. Od czego bym zaczął dzisiaj?
pokazać.
To jest dobre pytanie. Mm. To jest bardzo dobre pytanie. Eee, Na pewno wysyłałbym minimum dziesięć filmików do ludzi. Próbowałbym e, być najbardziej znaną osobą w okolicy w moim mieście, czyli tak jak od tego bym, od tego bym zaczynał, czyli budowałbym markę od okolicy, czyli nie szedłbym bardzo szeroko, tylko jednak tutaj od y, początku.
Mhm. Mhm.
No i pewnie bym się bardziej określił w kontekście grupy docelowej, czyli do której, do której grupy chcę uderzać, bo aktualnie robię to w kampaniach reklamowych, czyli na przykład do marketerów, czy do branży beauty, czy do trenerów personalnych, a tutaj myślę, że już bym wcześniej myślał o tym, w jakim kierunku chcę iść. Ale fajne pytanie, dzięki Bartek.
Mhm.
Bartek odpisał ha, ha, ha. <laughs> Także reakcja na twoją odpowiedź. Patrzymy, czy jeszcze jakieś pytania mamy. Ale raczej... Bartosz jeszcze nie widziałam wcześniej, napisał, jeśli jesteś sobą, to nie masz konkurencji. Tak, wszystko jest. No dobrze, to, to teraz nadszedł czas na wylosowanie najbardziej osoby aktywnej. No i jak tutaj widać, Bartosz, tak, gratulujemy Ci.
No to oczywiście Bartek. <laughs> Brawa dla Bartka.
Otrzymujesz od nas magazyn sprawnego marketingu. Gratulacje. Odezwiemy się do Ciebie w wiadomości prywatnej już kiedy skończymy live'a. A Tobie, Szymon, dziękujemy bardzo za przekazaną wiedzę. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać do naszych słuchaczy?
Zapraszam, zapraszam na, na Instagram do mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. W biogramie jest link do bezpłatnego szkolenia o tym, jak zacząć budować markę osobistą na Instagramie, więc zapraszam serdecznie.
Bartosz odpisał, pierwsze coś w życiu wygrałem. <laughs> To gratulujemy jeszcze raz. <laughs> Cieszymy się.
Tak, gratulujemy, Bartku.
Okej, także dziękujemy Ci jeszcze raz bardzo, Szymon.
Dzięki bardzo.
Bardzo się cieszę, że chciałeś ze mną dziś porozmawiać. I w takim razie do usłyszenia już w kolejnych live'ach. Życzę wszystkim miłego wieczoru, a Tobie, Szymon, również. Do usłyszenia.
Dzięki bardzo. Do usłyszenia, cześć.
Cześć.